Usłyszeliśmy ostatnio, że za mało opowiadamy o tym, co się na bieżąco w ASBiRO dzieje i nad czym pracujemy. W związku z tym tadam, komunikat i ogłoszenie, nad czym ASBiRO aktualnie pracuje i do jakich imprez i wydarzeń się przygotowujemy. Pierwszy temat, absolutnie najważniejszy dla nas o tej porze roku, to są nabory do grup marcowych na kurs podstawowy i na studia podyplomowe MBA. Te nabory trwają do marca, zbieramy grupy. Kurs podstawowy to, przypomnę, taki kurs 8-miesięczny dla osób, które albo rozpoczęły swoją przygodę z biznesem i myślą o tym, jak poukładać tę firmę, jak ją zacząć rozwijać i robić to od samego początku dobrze, oraz dla tych osób, które myślą dopiero o założeniu biznesu i też na przykład męczą się trochę na etacie, bo takich osób mamy sporo na kursie podstawowym. Więc ten kurs to jest pierwsza rzecz, nad którą pracujemy. Drugi kurs, nad którym pracujemy aktualnie i dopinamy harmonogramy, kalendarze i wszystkich wykładowców i wszystkie tematy, to są studia podyplomowe MBA, czyli już dla bardziej zaawansowanych przedsiębiorców rusza grupa zarządzanie firmą, rusza grupa sprzedaż i marketing i grupa dla inwestorów w nieruchomości. Niezmiennie w ASBiRO cały czas się rozwija i zespół przekazał mi, że mam wam przekazać, że organizujemy dni otwarte w styczniu na zjazdach, na kursie podstawowym i na MBA, czyli taki weekend, na który możecie przyjechać, jeśli nigdy jeszcze nie byliście w ASBiRO. To jest super ważne. Jeśli nigdy nie byliście w ASBiRO, możecie przyjechać, potestować na bieżąco, zobaczyć na żywo, jak działamy, co robimy, kim my w ogóle jesteśmy, jak wyglądają te zajęcia. Dni otwarte na kursie podstawowym, na studiach podyplomowych MBA. Za darmo wystarczy się zapisać w linku, który będzie gdzieś przypięty przy tym nagraniu. To jest najważniejsza rzecz. Druga rzecz, nad którą pracujemy, to jest oczywiście seminarium w marcu, czyli to największa impreza na uczelni ASBiRO na kilkaset osób. Tutaj dużo rzeczy dopinamy. To jest weekend 4-5 marca. Jeśli nie macie czasu, możliwości, żeby być u nas na takich dłuższych kursach czy studiach, to seminaria to są właśnie te imprezy dla was. Setki przedsiębiorców, networkingi, wykłady i cuda. To będzie w Warszawie. Dopinamy tę imprezę. I w międzyczasie jeszcze dwa wyjazdy. Pierwszy wyjazd to jest 9-12 lutego Winter Camp w Wiśle. Zapraszamy asbirowców, ale też osoby, które nigdy nie były u nas, z rodzinami oczywiście i dzieciaczkami. Będą zajęcia i dla dorosłych, i dla dzieci. Będzie przedsiębiorczo, ale też będzie dużo relaksu. I wyjazd do Indii. To jest w ogóle hit tego roku w ASBiRO. ASBiRO znowu rusza w świat i poznaje biznesy w innych krajach. W marcu ruszamy do Indii. Jeżeli ktoś z was jeszcze chce dołączyć do tej ekipy, to im szybciej, tym lepiej, bo tam jest dużo załatwiania. No i to właściwie są te najważniejsze rzeczy, nad którymi aktualnie pracujemy i tyle z ogłoszeń parafialnych, czy też sekciarskich, bo podobno jesteśmy sektą dla przedsiębiorców. Trzymajcie się, hej!